Jak Hubert?
Na razie idzie dobrze.
Dobrze idzie, mówisz. To super. Jak wrażenia po przedszkolu?
Genialne dzieciaki.
Tak? <laughs> To spoko. No to co? Teraz czekamy na duże dzieci.
To jest krwiodawstwo.
Krwiodawstwo jest to oddawanie krwi w celach charytatywnych, na przykład krew można oddawać w bankach krwi, w szpitalach. I tą krew ofiaruje się tym osobom, które ją potrzebują.
Okej, a ile trzeba mieć lat, żeby oddać krew?
18.
18. A są jakieś warunki takie wyszczególnione?
Trzeba mieć odpowiednią wagę.
Odpowiednia waga. A w twoim przypadku ile on powinna wynosić?
50 kilo.
Okej, dzięki. Kiedy możecie oddać krew? Kiedy można oddać krew?
Kiedy ukończymy 18 lat.
Co jeszcze?
Ale jakieś okoliczności specjalne.
Jak ktoś na przykład potrzebuje bardzo. Wypadek na przykład miał.
No, kiedy jeszcze?
A czy każdy człowiek może oddać krew?
Nie.
Zdrowy w jakim sensie?
Że nie choruje na choroby, wirusy.
Nie choruje na jakieś choroby lata.
Mhm. Spoko.
Dużo, naprawdę grupa więcej powiedziała.
Spoko. <laughs> Ale może jeszcze coś. A dlaczego akurat krew, jak po wypadku albo coś? Dlaczego? Może tak zapytam.
Może wykrwawić się czasami.
Mhm. I dlaczego byś oddała krew, jeśli już byś mogła?
Żeby pomóc innym ludziom.
Koleżanka obok?
No też, żeby pomóc.
<laughs> A słuchajcie, a takie pytanie jeszcze mam do was, nie? Co się dostaje w zamian... Cicho. Co się dostaje w zamian za oddawanie krwi?
Czekoladę gorzką.
A może wiecie ile?
Zależy, ile się odda.
<laughs> No to sporo tych litrów trzeba by było oddać, nie? Dobra, super.
Żeby pomóc innym ludziom.
Żeby komuś pomóc i mieć z tego satysfakcję, że komuś pomogłem.
Oddawanie krwi kojarzy się z taką nazwą jak złoty lek. Dlaczego krew jest uznawana, nazywana jako złoty lek?
Bo krwi nie można wyprodukować normalnie.
Łapka do góry, łapka. No.
Bo krwi nie można wyprodukować normalnie, tylko serce produkuje krew.
Jakaś inna możliwość?
Nie można kupić.
Pewnie, tak.
Super.
A w jakim celu oddajemy krew?
Wyratować życie ludziom poszkodowanym w wypadkach.
Na przykład w wypadkach.
Na przykład.
Kiedy jeszcze? W jakim celu?
Są chorzy jakieś mają taką krew skażoną albo...
Ale ten taki, wiecie, ten taki cel, nie? Jak myślicie, tacy ludzie, którzy oddali krew, dobrze się czują? Nie mają jakiś potem?
No raczej tak.
Satysfakcję mają z tego wielką.
Właśnie. Bo mogą uratować tym komuś życie, to raczej mają swoją satysfakcję.
Jaki? Aha, no tak.
Tak przyjaciel mój rzekł kiedyś, dziś go nie ma.
Słuchajcie, a takie jeszcze odrębne pytanie, nie z tematu krwiodawstwa, na temat paczki.
Co jeszcze?
Dlaczego warto pomagać jest innym ludziom? Ludziom potrzebującym, którzy po prostu od życia, od losu nie stali tego, na przykład co wy.
Łapka w górę.
Łapka w górę. Dlaczego warto pomagać?
A jeśli to pytanie jest dla was za trudne.
Żeby zobaczyć ich uśmiech na twarzy, żeby mieć satysfakcję z tego, że im się pomogło.
No, na przykład.
Co jeszcze?
A co możecie dać od siebie takiego, oprócz tych wszystkich prezentów i tego, co wam tak, wiecie, zbywa, czy coś tam, nie? Jest coś takiego?
Możemy dać na przykład jedzenie, picie, my możemy sobie kupić, a tamci nie mogą.
No.
A oprócz tego, żadnych rzeczy materialnych. Co możesz dać oprócz tego?
Zwykłą rozmowę.
Rozmowa na przykład, to jest bardzo dużo. Co jeszcze?
Podzielić się z kimś czymś? Nie wiem. No, rozmawialiśmy o tym przed chwilą. Co możecie oddać?
Krew.
No, właśnie.
To jest też jakiś taki prezent, wiesz?
To też jest prezent.
Życie jakoś można dać.
Można?
Uratować życie jakoś, pomóc, życie dać jakoś.
Tak, tak.
Pewnie, że tak. A na przykład jest wyobraźcie sobie taką sytuację. Na przykład jakaś osoba z waszej szkoły potrzebuje pomocy, ale nie takiej materialnej, prawda? Czyli nie potrzebuje żadnych pieniążków, nic. Ale jest na przykład, nie wiem jak to powiedzieć, potrzebuje czegoś innego. Czego potrzebuje na przykład taki człowiek? O to mi chodziło, wsparcie. Co jeszcze taki człowiek potrzebuje? Tak mówiłaś, rozmowy, wsparcia i czego jeszcze?
Pocieszenie? Nie.
Poniekąd.
No, coś w ten deseń.
Miłość.
Miłości.
Miłości, miłości. Też, nie? Słuchajcie, jeszcze mam do was taką prośbę. Taką, ale chyba nie zrobicie dużo huku, nie? Chcę, żebyście wszyscy razem, grupą pozdrowili tych wszystkich ludzi, którzy będą tam z nami na tym festiwalu, nie? Bo dla nich wasze wypowiedzi są ważne, nie? Oni też się uczą tego. Wszyscy się uczymy tego, pomagać, nie?
Człowiek się uczy
No. Także ja chciałbym, żebyście wszyscy chociaż pomachali do tych ludzi, chociaż powiedzieli im te siema, nie? Bo oni robią coś ważnego, dają krew między innymi, nie? Zbierają słodycze dla biednych dzieci. Nie wiem, może u was w szkole też są takie akcje. Jeśli nie, to zachęcam do robienia takich akcji przez samorządy i tym podobne. To co, zrobicie to dla nich, nie? Chyba. Czy się nie odważycie? Zrobicie to dla nich, nie?
Może na tyle do nich dołączymy.
Dobra. No to super. To stańcie sobie gdzieś tak jakoś w grupie tutaj, okej?
Pozdrawiam was!
ZS Stary Dzikowie!